O, tutaj oto pralka. Tutaj model na górze. Już sobie ściągnęliśmy naklejki dla tych, którzy mówią, że może blokady są nieściągnięte. O, taką pralkę kupiliśmy i o, na bawełnę jest pierwszy ten programik, nie? Kalibracji się nie przeprowadza. Proszę bardzo. Tak szajsung działa. O. Teraz już wiem, dlaczego jest 10 lat gwarancji na ten silnik nowy, bo ona już pierwszy dzień nie chodzi od zakupu. Także ku przestrodze. Szajsung to tylko szajsung. O. Nie ma siły zakręcić bębnem. A pani na infolinii mówi, że trzeba wyjąć z kontaktu na 10 minut i ją zresetować. <laughs> Ciekawe, co panowie serwisanci powiedzą. <laughs> Gorąco nie polecam.